Bramę. Ona jest ogólnie otwarta, ale zaraz wam pokażę. Jak są dwa podesty, jeśli jed, przynajmniej klon albo my na nim staniemy, to przejście się zamknie. No, taka jest prawda. No to jest mała czasówka. Znaczy czasówka, nie czasówka, tylko trzeba dość się pośpieszyć, bo inaczej tutaj się... O, właśnie, zdążyliśmy. Bo inaczej nam się tutaj wsuwa i... Dobra. Wybrałem trochę złe miejsce. Czy miałem iść chyba tam, ale... O, ona, co prawda nie... A kurde. Kurde mać. Mm. Dobra. Idziemy tam. Ech. No. Przecież cały czas trzymałem F. Hmm. Co tutaj? On, tutaj kolejny potworek. Już sam się chce, samobójca jakiś się. Ona nie strzeli, nie strzela do nas z pistoletów, bo ich nie ma, ale strzela takimi kulkami. Czekaj. No. Chcę... O. Wyglądają na mocne, ale takie za bardzo nie są. I właśnie jestem dość... A nie, dobra, nieważne. Myślałem, że on, że to się włącza tam, ale... To byśmy już go załatwili. Ale nie, nie, nie ma tak łatwo. To gdzie musimy iść? Tutaj. Tutaj musimy iść. Mhm. No. I tak załatwiamy naszego klona.
Talk about being your own worst enemy.
No i tak otwieramy naszą bramę, nasze drzwi. Możemy iść z powrotem. To jest tam, nie? Biegiem, biegiem. Dobra.
A, także tam to już zostawiamy za sobą, mamy punkt kontrolny. Co tutaj mamy? To jest ogólnie koniec poziomu. Tutaj będzie ostateczne starcie, ale jeszcze nie zdobyliśmy relikwii. Relikwii jest... W sumie wytłumaczę wam później, bo muszę dopiero yy, utorować sobie drogę do tej relikwii, nie? Dobra, nie tak to miało wyglądać, ale... Myślałem, że jakoś się zmieszczę w te wały, ale... Swoją drogą one wyglądają tak dziwnie, te wały. Jakby to nie były wały. Tylko czekajcie, zaraz wam pokażę. Tylko takie... Nie wiem, czy kojarzycie takie coś jak ubi... Yy, jak się tłucze kotlety. Wiem, wiem, zbaczam z tematu, to nie jest temat na, na temat gry, ale one wyglądają, one właśnie mi zawsze przypominały takie walce, znaczy, które na końcu mają właśnie takie coś jak do ubijania mięsa na kotlety. Wiem, że mam głupie skojarzenia, ale... Bo nie okłamujmy się, tak to właśnie wygląda. Takie jakby do, ubiwa- do ubijania kotletów. No. Tutaj zawsze lubiłem załatwiać tak te potworki, o. O. No, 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 już, już. Ja tak zawsze uwielbiałem za... No. Głupie. Dobra, zawsze tak załatwiałem potworki, że one tak... Czekajcie, może wam pokażę. Wiem, wiem. Nie jest to konieczne, ale wam... Chciałbym wam pokazać, może mi się uda. Bo zawsze mi się udawało, może mi się uda teraz. O, widzicie? Czyli te walce nie działają tylko na nas, ale też na potworki. Tu, no zależy, bo jeśli umrzemy, to wtedy działa, bo za pierwszym razem to raczej tak nie za bardzo. Dobra, nie, ta, nie tak to miało wyglądać, wiem. Nie tak, nie tak. Ożyjemy czy co? Gdzie będziemy? Zaś tu. O nie, o nie, o nie, nie, nie. O matko, matko, nie. Nie tak. Ja się nie zgadzam. Dobra, muszę się zgodzić. To jest mój los. No, co jest? No, no co jest przecież? O, to było boskie. Widzieliście to?
To było niezłe. No, no co jest, co jest? On lata? Mniejsza, mniejsza, mniejsza. No, dobra. Idziemy tam. Ale to było niezłe. Latająca Lara. No, no, o, kurde. Myślałem, już myślałem, że spadnę. Um, hmm. Dobra. Otwieramy bramę. No, no co jest, no co jest? Chcesz, da, do, chcesz dostać? No wciskam. No, wciskam. No odczep się. No jeszcze przypadło. No gdzie ty idziesz? O matko, urwanie z głowy z nią. Leci nie, nie tam, gdzie trzeba. Okej, więc tak. Tutaj trzeba być dosyć ostrożnym, bo idąc tam zakończymy poziom, a my chcemy jeszcze zrobić relikwię. W tym celu, o, urywamy kawałek sufitu i robimy tak. Przy okazji zabieramy apteczkę. Idziemy na górę. Czemu miałem kapselek włączony? O, dobra. Kolejny raz sobie poczytamy relikwię. Ten święty złoty na... O właśnie, może pierwsze przeczytam, co to jest. Celtycz... Celtycki naszyjnik rozgoryczenia. Ten święty złoty naszyjnik był noszony przez kapłani, przez kapłanki, sędziny podczas osądzania przestępców, którzy obraża... Obrazi... Och, nie mogę się wysłowić. Obrazili bogów królów Atlantydy. Ponieważ każde wystąpienie przeciw władcom było karane śmiercią, naszyjnik ten stał się symbolem śmierci. Przepraszam was, że tak się nie mogłem rozczytać, ale mówię, wiem, że to głupia wymówka, ale jestem lekko głodny. Nic nie jadłem od popołudnia. Czekajcie, chcę coś zobaczyć. Ech, nie to, nie to, nie to. Ach, ach. Ach. I się pojawimy. Nie wiem, czemu ona nie... Co? Co? A, mamy relikwię. Boże, Jezus Maria, myślałem, że nie mamy relikwii. Co dziwne. No, dobra. No. Wiecie, co zauważyłem? Wciskanie A i A, D i strzałek mm, zwiększa jakby yy, ten skutek. To, co teraz właśnie zobaczyłem. Odkryłem. Własnoręcznie. Dopiero teraz. Dobra, więc jak mam, jak tutaj jest napisane, że mamy relikwię, no to mamy relikwię.